Ja chcę przełamać taki stereotyp, że da się startować więcej niż 2, 3 starty w sezonie, bo taka jest prawda, nie? To jest umiejętność regeneracji podejścia, właściwego podejścia, motywacji przede wszystkim. Tak naprawdę start sam nie męczy, bo co cię męczy? Bo jedziesz na zawody, nie kręcisz aerobów, nie robisz treningu siłowego. Co jest najgorsze w tym? Najgorsze w tym jest tylko to, że odwadniasz się, tak? Ale umiejętność właśnie, jak skończysz, schodzisz ze sceny, nie ładujesz w siebie czekolady, pizzy i takich rzeczy, tylko staram się jak najszybciej odbudować całą florę bakteryjną, z powrotem nawodnić organizm i to jest cały właśnie szczegół w tym, bo jak tego nie zrobię, zdarzyło mi się tak parę razy, poleciałem po bandzie kilka lat temu i no momentalnie cały organizm pada, totalnie pada, tak? A ja zacząłem normalnie jeść, więc w trakcie zawodów, jak masz ładowanie tak samo, więc wchodzą jakieś dodatkowe kalorie, jest masa różnych kalorii, nawet jakieś chipsy zjem przed sceną czy coś. I na drugi dzień, jak wykonuję trening, to coś rewelacyjnego, czuję się fenomenalnie. I tak samo nie po zawodach, nie staram się od razu łapać za butelkę, wypijać 2 litry wody na raz, no bo to jest bez sensu, wszystko przeleci przez siebie, jeszcze gorzej się stanie. Tylko stopniowo dopijam tą wodę, tam 200-300 co pół godziny, co godzinę tych mililitrów. No i przede wszystkim pomidory, wszystkie różne, odbudowuję florę bakteryjną, kapusta kiszona, ogórki kiszone. I to jest tak naprawdę jakiś cheat meal, powiedzmy, u mnie wygląda tak, że jem sobie większą liczbę oleju kokosowego z ryżem i
Zamiast 100 gram ryżu to jest 200 gram, no.
dokładnie, to mi wystarczy, nie? Nie mówię, bo też zdarzają się od czasu do czasu jakieś lody, ale to nie jest tak, że lecę na nich przez cały tydzień, nie opycham się pizzami, bo wtedy jest dramat. Ja wiem, jak mój organizm to odbiera, po prostu czuję się, jakbym był na kacu, nie? <laughs> Więc nie chcę po prostu, ktoś mi może dać pizzę, ale ja jej nie zjem, nie? Więc tak jest szczegół.
No ale to jest właśnie to, wiesz, mi się to naprawdę właśnie podoba, bo ja jestem też z podobnego podejścia, że to jest po prostu twoja pasja i ty to lubisz, nie? Jak ktoś się pyta, dlaczego ty jesz ten ryż?
Tak.
No bo go lubię!
Jakbym miał wybrać typowo ziemniaki, nie wiem, coś innego, nie wybrałbym.
<laughs>
Po prostu wolę ryż, ja sobie go przyrządzę na swój sposób. Hej, hej. Przyrządzę sobie go na swój sposób i to mi smakuje o wiele bardziej niż jakaś potrawa z restauracji.
Albo jakiś domowy obiad, czy coś tam innego, co wiesz.
Tak, no, na przykład jeżeli miałby być cheat meal, to wolę sobie zrobić na przykład placki ziemniaczane. Przykładowo zetrę sobie ziemniaki, tam z cebulką, ze wszystkim, dodam sobie do tego grzyby i zrobię sobie w piekarniku na oleju kokosowym, więc to jest czysty cheat meal. Dla mnie, nie? Więc a co?
No i wiesz, jeszcze mi się u ciebie strasznie podoba to, że promujesz ten motyw dzisiaj zawody, a jutro rano cardio. To jest zajebiste, nie?
Fajna rzecz, bo to jest normalnie tak, jakbym miał dzisiaj trenuję. Dla mnie zawody to nie jest jakaś dziwna rzecz. To jest normalna rzecz, jutro wchodzę na trening i to mi się podoba. Wtedy jest najlepsza pompa, bo jednak ten dzień zawodów jest masa kalorii różnego rodzaju, więc kolejny dzień z przyjemnością się aż trenuję. Tak jak mówię, trzeba zadbać, żeby wrócić z powrotem nawodnić odpowiednio organizm, więc ja od razu wrzucam masę soli, dużej ilości soli, żeby no jednak tą wodę złapać, nie?
Żeby przytrzymać, nie? Bo tak to przeleci wszystko i Tak samo z węglami, nie?
Więc tak. Ja robię, ja tak samo,
Dużo ludzi robi ten błąd właśnie, że same węgle bez soli i nawet ich nie nabija, nie?
o właśnie, to jest przykładowy błąd, gdzie można się spotkać na zawodach. Ludzie często trzymają różnego rodzaju skurcze, wrzucają magnez, potas, a to jest największy błąd, właśnie tu jest wyrzucenie sodu z organizmu i w ten sposób następują skurcze. Tu musi być równowaga sodowo-potasowa, więc głupotą jest, za przeproszeniem, wrzucać magnez z potasem, jeśli nie ma właśnie sodu.
Sodu.
Jak mają te węgle cokolwiek pociągnąć w mięśnie ma iść, a nie ma tego. No więc u mnie sól w dzień zawodów oczywiście występuje, wszelkiego rodzaju skurcze, gdy się pojawiają, wiem, że muszę dorzucić soli, nie boję się tego. Wystarczy zobaczyć ostatnie zawody w Pradze, gdzie nawet wałkiem mi nie przycierali, bo ani grama wody nie puściłem, więc a soliłem co chwilę, dojadałem sól maksymalnie, więc to też jest przepis na sukces, więc sól bezpośrednio po zawodach tak samo używam. Na moim przykładzie widać to bardzo fajnie, bo ja mam bardzo duży od razu skok wagi, więc to jest oczywiście celowe założenie. Powiedzmy, ta waga wzrasta w granicach 10 kg, więc od razu wiadomo, wygląd się zmienia. Jestem taki nawodniony, opuchnięty, ale ja tak jak zawsze tutaj, ja zawsze mówiłem, że ja wygląd robię na scenę, a nie robię na tydzień wcześniej. Niektórzy zawodnicy są wysuszeni na tydzień przed zawodami, jest niesamowita forma, przychodzi dzień zawodów i klapa, totalna klapa, nie?
Ty jesteś jak Phil Heath, cały rok chodzisz bez formy, tylko w dzień zawodów jesteś w formie.
Tak. No taka już <laughs> moja pasja, <laughs> więc ja startuję w zawodach kulturystycznych, więc robię formę na scenę, ja nie robię na formę na weryfikację, więc często jak ktoś mnie widzi na weryfikacji, jestem płaski, wypłaszczony. No niestety są takie limity wagowe u mnie, że muszę tą wagę zbijać, czasem bardzo ekstremalnie.
Zbijać.
Przeważnie jak w dzień zawodów mam do zrzucenia 3-4 kg, to mi w ogóle nie jest dla mnie jakieś stresujące, więc już się przyzwyczaiłem do tego. Niektórzy mają tydzień przed zawodami, mają kilogram, stresują się i nie jedzą węglowodanów. U mnie węglowodany to jest podstawowe źródło energii. W ogóle diety tłuszczowe uważam za... Nie, tak, to jest taki trend, moda, za przeproszeniem.
Trend!
<laughs> No wystarczy spojrzeć na zawodników, jak wyglądają na dietach tłuszczowych. Czy są maksymalnie docięci, jak tam u nich się forma prezentują. No i często jest tak, że zawodnicy po półrocznej, tak, po półrocznej takiej diecie wracają z powrotem do węglowodanów.
Jest sucho, ale jest płasko, no.
Ja uwielbiam dietę z węglowodanów i też nie katuję się na niskich węglowodanach, bo na przykład okres masowy, choć już dawno przechodziłem okres masowy, bo to było jakoś początkiem roku, to u mnie około kilogram węglowodanów. Powiedzmy, czym bliżej zawodów, takie wypalenie glikogenu robię przeważnie na 200-300 gram węgli.
Wypalenie glikogenu, nie?
Więc tak, więc niektórzy mają tyle na masie, ja nie potrafię zejść niżej.
Z Instagrama.
Zdarzyło mi się parę razy zejść na 100 gram, ale to już jest dla mnie katorga dla organizmu. To jest strata i nie jestem w stanie funkcjonować, nie jestem w stanie chodzić. Ja stawiam na wysiłek fizyczny, na ciągłą aktywność. Jakbyście mnie zapytali, ile dni w roku miałem wolnego od treningu, no nie wiem, do Olimpii, czyli do czerwca miałem, ani jednego nie miałem dnia wolnego. Trenuję dzień w dzień. Później troszeczkę sobie tam pozwoliłem oczywiście, więc może z 20 by się uzbierało 15, licząc zawodami. <laughs> Samych startów było pewnie w tym roku z 10, więc 10 dni odpadło, nie? A tak jak mówię, trenuję dzień w dzień, trening aerobowy, wykonuję każdego dnia, robię go z przyjemnością. To nie jest tak, że za karę go robię?
To jest to samo co u mnie, jak się ludzie pytali, po co ty kręcisz codziennie 50 minut cardio. No dla mnie rozpoczęcie dnia bez cardio jest jakieś dziwne, nie?
Nie. Dla mnie to jest coś cudownego, jak kręcę sobie aeroby, a potem w nagrodę idę na śniadanie. To jest coś, <laughs> parę razy mi się tak zdarzyło, że po prostu miałem od razu zjeść śniadanie, a nie kręciłem. Takie dziwne uczucie.
Dziwne uczucie, nie?
Jak mogę zjeść śniadanie bez...
Najciężej jest na początku, jak zaczynasz kręcić te aeroby, ale później jak się wkręcisz i masz dzień bez, to jakoś taki nie wiesz, o co chodzi, nie?
Tak. To jest rewelacja, no. Znaczy, czym bliżej zawodów, te ostatnie dni są troszkę trudniejsze. No bo jednak człowiek ma mniej siły, musi dokręcić, no ale na tym to polega, żeby wypalać tą tkankę tłuszczową do końca i no i co, no daję radę, robię to, co lubię, cieszy mnie to ogromnie, przełamuję pewne standardy i zobaczymy.
I lecimy do przodu.
I lecimy do przodu, każdy się mnie pyta, kiedy zrobię przerwę, kiedy zrobię przerwę, no przerwę zrobię wtedy, jeśli nie będzie zawodów. <laughs> Ostatni start planuję w grudniu pewnie. Pierwsze lecimy do San Marino na Olimpię, no i z San Marino pakujemy się w samolot i lecimy do Hongkongu na kolejną Olimpię. Także dzień przerwy i startujemy dalej, więc...
A później wracasz do Polski i tak jak już obgadywaliśmy, ja przyjeżdżam do ciebie i robimy podsumowanie sezonu.
Tak, dokładnie, nagrywamy. <laughs> Oczywiście, takie są plany. W grudniu też planuję troszeczkę odpocząć, postawię więcej na regenerację, no i myślę, że nawet po Wigilii zacznę już kolejne przygotowania do kolejnego sezonu, więc co. Pierwszy start prawdopodobnie Arnold w Stanach. W tamtym roku byłem czwarty, teraz trzeba powalczyć o troszkę więcej.
No dobra.
A potem zobaczymy.
Nie będziesz mówił więcej, bo nie będziesz miał o czym gadać w grudniu, jak się spotkamy.
Spokojnie, jeszcze się coś wydarzy do tej pory.
Tak mówisz, dobra.
Nowe plany są, więc...
To możemy podać datę, że wywiad się okaże mniej więcej w czasie stołu wigilijnego, bo na pewno przed Wigilią u ciebie będę.
O!
<laughs>
Super, załapię się na coś dobrego.
Tak.
Wtedy sobie pozwolę troszkę.
Będzie... Zjesz dwa pierogi i cardio.
Tak. W tamtym roku na Wigilię jadłem ryż, więc <laughs> w każdym daniu było coś z ryżu, więc...
<laughs> Bo to ci polecam w tym roku, zrób sobie pierogi z mąki ryżowej.
O, wypróbuję, naprawdę nie.
Jako farsz dasz kurczaka i będzie git.
<laughs> Tak naprawdę zawsze mówiłem, że ja nie jestem na diecie. Dla mnie to jest styl życia, tak?
<laughs> Styl życia, nie?
Jeśli miałbym zjeść, nie wiem, coś ciemne, znaczy zwykłą bułkę białą, ja bym jej nie zjadł. Naprawdę, wszyscy sobie nie zjadłbym jej, nie? Wolałbym albo ciemną sobie wziąć, albo nie wiem, coś innego. Takie zwykłe jedzenie, bo wiem, jakie negatywne skutki przynosi, jak się potem źle czuję.
No nic. Wolę samo zdrowie.
No jak masz... Ja cię doskonale rozumiem, bo mam podobne podejście, jak to jest twój styl życia, to wiesz.
Każdy, kto przekona się na własnej skórze o efektach właśnie takiego stylu życia, zostaje, nie wraca potem do...
Ja mam teorię, że są dwa typy ludzi. Jedni to kochają, drudzy nienawidzą.
Tak.
Ci, co nienawidzą, wcześniej czy później rzucą to w ogóle i zawsze narzekają, nie?
Tak. Tak, i zawsze narzekają, że to im zniszczyło, że starty zniszczyły im życie, że im zniszczyły zdrowie. To jest po prostu ściema, nie? To jest brak silnej woli.
Po prostu nie wszystko jest dla każdego, każdy ma jakąś tam swoją rolę w życiu i nie każdy musi być, wiesz, kulturystą, jakimś tam zawodnikiem.
Tak. Tak, zgadza się.
Problem polega na tym, że w dzisiejszych czasach jest to modne i wiele osób na siłę próbuje być, bo chcą być modni, nie?
Tak.
A się po prostu do tego nie nadają, no.
Oczywiście, jest bardzo na topie. Widać po niektórych zawodnikach, z jaką formą wchodzą na scenę, więc oczywiście ja mówię, każdy ma prawo wystartować.
Formą.
Tak.
<laughs>
Każdy ma prawo wystartować, ale to też nie może być tak, że to jest moda.
Ale jest też brak świadomości, nie?
Brak świadomości, tak.
Dużo.
Niektórzy mają, przeceniają po prostu, myślą, że są najlepsi, nie wiadomo co, a tu trzeba jednak mieć troszkę krytyki według siebie.
No moim zdaniem też problem polega na kwestiach weryfikacji u nas, nie? Że moim zdaniem weryfikacja powinna być weryfikacją, a nie zapisem, tak?
Tak.
No bo to wiesz, jak była weryfikacja, że jednak pewne kryteria są takie, że ty nie wystartujesz, bo nie masz tej formy odpowiedniej, to wiesz.
Ja mówię, debiuty są od tego, żeby zawodnik każdy mógł się sprawdzić, nieważne w jakiej formie, bo to są to jednak debiuty. Ale jeśli przychodzą już Mistrzostwa Polski, no to już trzeba po prostu już tą formę...
Albo Puchar Polski też, nie?
Tak, tak, to są już ważniejsze imprezy, więc powinny być jakieś kryteria już. Między innymi jakiś tam start, jakieś już powinny być jakieś tam... Ale to nie ode mnie zależy, więc ja robię, skupiam się na sobie, robię to, co robię. Ja nie jestem od spraw marketingu, od innego, ja skupiam się na sobie, na swojej formie, co się dzieje.
Zajebiste jest to, że żyjesz marzeniem i możesz tym marzeniem żyć i życie jest, wiesz, pasją, nie?
Tak, naprawdę nie. Ktoś mi mówi, Jezus, ale ty wyskoczyłeś nagle. Nie, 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 ja nie wyskoczyłem nagle. Ja trenuję już 11 lat, więc to nie jest tak hop siup z dnia na dzień. Także ja w ciągu roku, nie wiem, zacząłem, skupiłem się mocniej na treningach. Nie, ja 11 lat robię to, co robię i zawsze robiłem z taką zawziętością. I często było tak, że niektórzy koledzy gdzieś tam szli na imprezę, gdzieś szli pokopać piłkę, a ja szłem na siłownię. I to też tak było, że czasem się nie chciało trenować, ale szłem mimo wszystko. I lata płynęły, lata płynęły, no i teraz zbieram swoje żniwa.
No to jest to samo, co ja mówię każdemu, że jak masz jakąś zajawkę, coś jest swoją prawdziwą pasją, idź w to, brnij w to, wcześniej czy później sukces przyjdzie.
Tak.
Tylko to musi być faktycznie twoja prawdziwa zajawka i musisz to robić szczerze, nie?
Tak. Tak, tak. Nie możesz tego robić na siłę. Owszem, pierwsze pół roku treningów było męką. Tak naprawdę po roku zacząłem to czuć. Dokładnie, że to jest chyba to. I pierwsze trenowałem powiedzmy dla siebie, bo powiedzmy jakieś tam kompleksy, człowiek miał młody, chciał poprawić wygląd. A potem już się to przerodziło w pasję i naprawdę spodobało mi się to niesamowicie, nie?
No i zajebiste jest to, że możesz teraz z tego tak naprawdę żyć, nie? I tym żyć.
Tak, tak, dokładnie, więc Postawiłem wszystko na jedną kartę i udało się.
I się udało.
Warto czasem zaryzykować niż żyć z taką szarością dnia.
Niż żyć w strefie komfortu w szarej rzeczywistości.
Tak, miałem taką możliwość, żyłem z dnia na dzień, niczym się nie przejmowałem, no ale mówię jednak albo w lewo, albo w prawo, więc coś trzeba zdecydować i zdecydowałem tak, postawiłem wszystko, zacząłem ciężej trenować, coraz bardziej, coraz bardziej, dokręcam śrubkę. Jakoś tego nie odczułam, za każdym razem dokręcam ją coraz bardziej, bo pamiętam, że kiedyś jeszcze po zawodach tak samo nie kręciłem aerobik, nie trenowałem, a teraz już wszystko na pełnych obrotach, jednak już te wyniki do czegoś zobowiązuję, też nie mogę sobie tak...
No i tak jak rozmawialiśmy, jest to twój styl życia już, nie? No to...
Tak, dokładnie. Mam nadzieję, że jeszcze go bardziej wyśrubuję. Mam nadzieję, że zobaczycie mnie w nowym roku w lepszej odsłonie. <laughs> Cały czas staram się coś poprawiać. Ja poprawiam tak naprawdę szczegóły, detale w swojej sylwetce, a nie buduję niesamowite jakieś tam mięśnie, bo tak naprawdę moja waga w ciągu kilku lat oscyluje w takich samych granicach, a nagle wygląd się zmienia, więc na czymś to chyba polega to sztuka budowania tych mięśni. Nie sztuką jest zrobić 20-30 kilo, <laughs> no ale co tak naprawdę? To tak naprawdę jest tłuszcz i woda, więc <laughs> to nie jest, ja startuję w kulturystyce klasycznej, może uda się ją zmienić.
O!
<laughs> A dlaczego to dowiecie się?
Pierwsze info na PFF-ie.
Dlaczego to dowiecie się już pewnie w grudniu. Na razie...
Prawdopodobnie w naszym wywiadzie. <laughs>
Dokładnie tak. Zobaczymy.
Tego tematu ci nie odpuszczę, jak już go poruszyłeś, to wiesz.
A trzeba coś tam nawiązać do jakiejś mojej przyszłości.
Damy radę. No dobra, słuchaj, to nie będę ci więcej czasu zajmował, bo cię wyrzucą z Iridium Labs, że cię nie ma na stoisku.
O, tak. Promuję ich cały czas, więc nie narzekają.
<laughs> No dobra. To zrobimy z tego osobny materiał na PFF, żebyś nie zginął w gąszczu relacji z FIWE.
Super. Tak, młodych talentów.
I co? Jeszcze się dzisiaj na pewno widzimy, nie?
Na pewno, do 17 tu jestem, potem lecę jakiś trening. Więc co?
I co?
Będzie dobrze.
No to cardio. <laughs>
O, dziękuję. Rano już było, o 6.
Dobra.
<laughs> Trzymaj się.